Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj będziemy drapać zdrapki. Ale jakie te zdrapki będą? Moi drodzy, niebieskie ze siódemkami. Jeszcze więcej bym powiedziała. Na tych zdrapkach są aż trzy siódemki. Więc moi kochani, dzisiaj się okaże, która zdrapka jest lepsza. A może być tak, że zdrapki będą puste? Może będę przegrywem. No nic, trzeba to sprawdzić. Ale przed drapingiem chciałabym jeszcze pozdrowić
Nicole Kowalską, Małgorzatę Jurę oraz dziewczyny z kanału My Beautiful Life, na który zapraszam, jeśli ktoś jest zainteresowany tematyką lifestyle'ową. Dziękuję za każdy komentarz i za oglądanie moich filmów. Jest to dla mnie duża motywacja do tworzenia oraz rozwijania swojego kanału. Pozdrawiam cieplutko wszystkie wymienione osoby.
Jeżeli któryś z moich widzów będzie chciał pozdrowienia, to proszę mi napisać o tym w komentarzu na dole filmu. Dla moich najbardziej wytrwałych widzów przygotowałam bonus. Tymczasem, kochani, zapraszam do oglądania.
Dobra, kochani, zaczynamy drapać te zdrapeczki. Zobaczymy, która zdrapka będzie lepsza. Trochę poczaruję <laughs> drapaczkiem. No, no i zobaczymy, jaki będzie wynik. Ta czy ta? Hmm. Może zacznę od tej starszej zdrapeczki, czyli Lucky siedem siedem siedem. No i sprawdzamy bonus. Moi kochani, w bonusie mamy... Co mamy? Truskawa, kochani, truskaw nie. <laughs> Nie chcemy truskawa. Wolałabym podkowę. Dobra, sprawdzamy literki wygrywające. Słuchajcie, jest cztery. Troszeczkę trzęsie. To odsunę statyw od, od, no, od, <laughs> zapomniałam, jak to się nazywa. O, od stolika. Tak. <laughs> Dobra. Liczby wygrywające. zero cztery, zero trzy, czterdzieści trzy oraz czterdzieści sześć. Mm, jeszcze jedna liczba. Jaka jest wygrywająca liczba? Tutaj jest czterdzieści cztery. No i szukamy takich liczb. Szukamy, moi drodzy, liczb takich. Tutaj mamy liczbę, zaraz zobaczymy. trzydzieści dziewięć, no nie ma. W ogóle mm, trochę mi się ten drapaczek stępił coś. Tak drapę, że nie wiem. <laughs> dwadzieścia cztery nie ma. dwadzieścia pięć również nie ma. Kolejna liczba. dwadzieścia jeden. Pustak.
czterdzieści dwa. Również pudło. <laughs> No nie. No to szukamy dalej, moi drodzy. Mm, czterdzieści, czterdzieści dziewięć również nie ma. No niedobrze, niedobrze. Mm, zobaczymy kolejną liczbę. dwadzieścia siedem nie ma. Kolejna liczba to czternaście. Również, kochani, nie ma. <laughs> trzydzieści dwa nie ma. W ogóle z tymi zdrapkami to jest tak, że no, ja to w sumie lubię drapać zdrapki, ale nie lubię przegrywać. Zawsze jest ten niepokój, że przegram, że będę na minusie. No nie wiem. No ja to bym wolała nie przegrywać. O, ale trzęsie. <laughs> No ale zdrapki takie są. Ale w sumie jaka radość, jak się wygra. Ho, ho, ho. Nawet jak się jest na zero, ho, ho, ho. To jaka radość. Dla moich widzów się poświęcam. Moi kochani, trzydzieści trzy, nie mam trzydzieści trzy, mam czterdzieści cztery. czterdzieści jeden. Mm, w ogóle te liczby są takie y, w języku polskim takie trzy, trzy, jak się mówi, to tak, tak, tak naprawdę słychać polski język. siedemnaście nie ma. trzydzieści siedem nie ma. No niedobrze, moi kochani, co się dzieje? trzy. Moi drodzy, trójka jest. Dobra, to od razu sprawdzamy, co tutaj jest. Dyszka. Moi drodzy, na pewno już się zwróciła zdrapka, czy będzie więcej? dwadzieścia sześć nie ma. I trzydzieści osiem. No jeszcze sprawdzę te literki kontrolne. E, kochani, B, B, B. No to, no to na pewno dycha. No bo to, to, to wiem akurat, że to jest dycha, jak są trzy B. No, mm, więc dyszka trafiła się super. Dobra, no to teraz trochę posprzątam. E, no, dobra, <laughs> kochani. Teraz wezmę kolejną zdrapkę. Zobaczymy, czy będzie lepsza od tej y, Lucky naszej. I teraz szukamy y, siódemek. Czy będzie remis, czy to będzie przegryw? Zaraz się okaże. Muszę znaleźć teraz jakąś siódemeczkę e, pośród e, tych e, symboli. I wtedy no, chociaż będzie szansa, e, że to nie będzie przegryw, tylko chociaż będzie remis. Ale póki co nic nie widzę. Szkoda.
Bardzo wielka szkoda. W ogóle bardzo piękna jest ta zdrapka, jest taka trójwymiarowa i naprawdę mi się podoba. Chyba jest najładniejsza z tych wszystkich zdrapek właśnie, jakie drapę. Tak, mogę powiedzieć śmiało, <laughs> że jest najładniejsza, najbardziej mi się podoba. Ale mi się chyba nie podoba tutaj wynik tego drapingu tutaj, bo chyba nic nie będzie, kochani. Przed nami ostatni rządek. No i co? No i co? I pustak, moi kochani. Moi drodzy, tutaj wygrałam, tu przegrałam. No, co tu powiedzieć? Tu mam dychę, tu jest trójeczka wygrywająca, a tutaj nie ma nic. No, przykro się robi, no, szkoda. No, ale Lucky siedem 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 wygrało i szczerze mówiąc, wcale mnie mm, to nie smuci, bo chociaż jedna <laughs> zdrapka wygrała. Dobra, nieważne, która wygrała, <laughs> ważne, że jest zwrot. A tutaj, kochani, mam naszykowane pięćset od ręki. Może powtórzę mm, sukces Mery i wygram pięćset złotych. Na co bardzo liczę. <laughs> Mm, zobaczymy. Czy pięćset y, da mi tutaj y, wygrać mm, pięćsetkę? Tak, moi kochani, Mery kiedyś wygrała pięćset złotych, główną wygraną w tej zdrapce, więc no, <laughs> mam nadzieję, że ja powtórzę jej sukces. Kto nie widział tego filmu, to zapraszam na kanał Mery, żeby sobie obejrzał, bo może są widzowie, którzy jeszcze y, albo nie wiedzą o tym, albo jeszcze Mery nie poznali, więc warto tam zajrzeć i zobaczyć, ale Mery y, no, wygrała <laughs> główną wygraną. Mhm, chyba jako jedyna na polskim YouTubie, znaczy nie chyba, na pewno <laughs> główną wygraną wygrała na wizji. Więc y, powiem Wam, że to jest coś. To jest coś. pięćset od ręki, moi drodzy. pięćset od ręki utrafiła. Była radość. <laughs> Nie wiem, czy były łzy, ale na pewno była radość. Więc warto obejrzeć ten film. Jakie emocje towarzyszyły no, me, misi <laughs> Mery, czyli... Dobra, kochani, patrzę, ale powiem Wam, że u mnie to chyba będzie przegryw. No nie ma nic. Z kolejną zdrapką widzę, że, że jednak pustak. E, kochani, zobaczymy tutaj, czy będzie pusto. Chociaż żeby dwa złote mi się zwróciło. <laughs> Bo tak to same pustaki, moi drodzy. Nie wiem, co się dzieje, ale <laughs> wcale mi się to nie podoba.
Zobaczymy. No, no pustak będzie, no. Cóż tu się oszukiwać. Ojeju. Zobaczmy. Ja to mam nadzieję, że chociaż teraz dwa złote mi się trafi. Jak nie pięćsetka, to chociaż dwa złote. <laughs> No. Główna wygrana. pięćset złotych, moi drodzy. pięćset złotych. No i, no i szy-, szybkie, szybkie pięćset i nie ma nic. No, moi drodzy, pustaki. Wszystkie pustaki. <laughs> Kto to widział? No ale cóż, no. Tak miało być. No, trudno. Nie powtórzyłam sukcesu Mery. A szkoda. A może przez ten drapaczek, że nie zaczarowałam? No nie wiem, jakieś, <laughs> jakieś przyczyny tego są. No. Dobra, kochani, czas na podsumowanie. Dobra, moi kochani, to ja zacznę <laughs> komentować. Tak, tutaj jest dycha, moi drodzy, w tych dużych zdrapkach. No, dziesięć złotych wygrałam. No cóż, jedna zdrapka przegrała, druga wygrałam. Tutaj w bonusie to już nic nie będę mówić, bo, bo nie ma czym się chwalić. Nie ma nawet dwóch złotych. No a tutaj, no to tak jak mówię, <laughs> wygrałam dziesięć złotych. Jedna zdrapka wygrała, druga przegrała. Na cały draping razem z bonusem wydałam trzydzieści złotych. Ym, wygrałam dziesięć, jedna trzecia. Yy, zwróciła mi się, no powiedzmy, że tak może być. No, chociaż nie jest taki bardzo minus, no bo jedna zdrapka mi wygrała. Dobrze, że chociaż tyle, yy, że mi na przykład nie wygrała tylko, nie wiem, zdrapka z bonusu, to wtedy by było dość słabo, no i by byłoby mi smutno, a tak to wiecie, no, chociaż dycha się zwróciła. Kochani, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!